Dzień dobry, witam Was serdecznie w nowym 2024 roku. Witam Was w pracowni Koty na Ploty, pierwszy live wiedzowy w tym roku. I od razu rodzi się pytanie, czy aby na pewno już mamy nowy rok? No, my tak. Odświętowaliśmy Sylwestra, odświętowaliśmy ten przełom datowy. Natomiast słuchajcie, no ja przychodzę do Was dzisiaj taką ciekawostką, że to tak nie do końca i nie wszędzie. I mimo że na całym świecie już teraz obowiązuje jeden kalendarz i mieliśmy dowody w postaci relacji telewizyjnych, filmowych i internetowych z tego, że wszyscy na całym globie świętowali Nowy Rok, no to jest taki kraj, w którym no jeszcze nie skończyli świętować przyjścia Nowego Roku, bo dla nich jeszcze niekoniecznie ten Nowy Rok przyszedł. Witam Cię, Mirko, witam Cię serdecznie w Nowym Roku, witam Cię serdecznie. No dzisiaj sobie takiego live'a zrobimy, słuchajcie, dosyć luźnego, tutaj nie będzie żadnej bombardującej dawki wiedzy, natomiast przyszłam do Was właśnie z ciekawostką dotyczącą tego nowego roku, bo wiecie, ja też nie wiedziałam, znaczy nie miałam takiej świadomości w ogóle, że są dosyć blisko na świecie osoby, które jeszcze będą świętować przyjście nowego roku, bo może ten rok jeszcze nie do końca przyszedł nowy, może ta data to jeszcze taka umowna mocno, i będą mieli drugiego Sylwestra. <laughs> Będą mieli drugiego Sylwestra, słuchajcie, 14 stycznia według naszego kalendarza. A kto tak będzie miał? No tak świętują nasi wschodni sąsiedzi. Białorusini, Rosjanie i cała ludzkość mieszkająca na terenach Rosji i w byłych republikach radzieckich świętuje, słuchajcie, Sylwestra dla pewności. Żeby na pewno już przywitać ten nowy rok, żeby nie było, że przywitali jeden, ale tak naprawdę nie był ten prawdziwy, tylko tutaj teraz idzie ten prawdziwy, to witają go dwa razy. Dlaczego tak się dzieje? No całe zamieszanie, słuchajcie, wynika z tego, że ludzie próbują ustalić jakiś kalendarz. I tych prób było wiele i te próby nie zawsze okazywały się sprytne i mądre i trzeba było poprawiać te kalendarze. No i dlaczego w Rosji i na Białorusi świętują Sylwestra i przyjście Nowego Roku dwa razy? No bo według kalendarza gregoriańskiego, którym my się posługujemy, a posługujemy się ho, ho, ho od 1582 roku, oni w tamtym czasie posługiwali się zupełnie innym kalendarzem. Na terenie Rosji, słuchajcie, kalendarz gregoriański został wprowadzony dopiero 1 lutego 1918 roku.
Wcześniej na tych terenach obowiązywał kalendarz juliański, który miał przesunięcie o 14 dni wobec kalendarza gregoriańskiego. I były daty zupełnie inaczej liczone, tak te dni się nie pokrywały. Zresztą kalendarzem juliańskim do dziś dnia posługuje się cerkiew, dlatego osoby prawosławne obchodzą Boże Narodzenie później, dzisiaj na przykład. Więc to wszystko się poprzesuwało. Dlatego na wszelki wypadek, żeby niczego nie ominąć, Rosjanie świętują Nowy Rok w kalendarzu gregoriańskim. Co jest przed ich, jeżeli są osobami wierzącymi, co jest ich przed ich Bożym Narodzeniem. Potem świętują święta bożonarodzeniowe, a potem dopiero kolejnego Sylwestra według kalendarza juliańskiego. W ogóle powiem Wam, że z tym kalendarzem juliańskim było tak śmiesznie, bo wcześniej obowiązywał kalendarz bizantyjski, nie? I kalendarz bizantyjski liczył lata od stworzenia świata. I słuchajcie, w 19 grudnia 7208 roku Piotr I właśnie w Rosji wprowadził kalendarz juliański zamiast kalendarza bizantyjskiego. I co fajne, dlaczego wyniknęły te przesunięcia wobec kalendarza gregoriańskiego? Bo kalendarz juliański spóźniał się wobec Słońca i obrotów Ziemi według wyliczeń o jeden dzień na 128 lat. Czyli w ciągu 128 dni był do tyłu jeden dzień. Stąd te różnice w datowaniu. No i po wielu setek latach, no to te przesunięcia byłyby duże. No w tej chwili ma 14 lat przesunięcia, tak? Ale 14 dni przesunięcia, nie lat, Boże. Ale z kolei za kolejne 128 lat będzie 15, za kolejne 128 lat będzie 16. No i tak dojdziemy do tego, że może w kalendarzu juliańskim Sylwester wypadnie w lipcu. No ja bym bardzo chciała, bo to by było też dobra okazja do świętowania. Dzień dobry, Robercie, miło, że z nami jesteś. No więc tak. I teraz jak już wiemy, jak to wszystko wygląda i dlaczego, nie tylko, dlaczego jeszcze możemy poświętować. Słuchajcie, naprawdę, że jak ktoś lubi imprezy, jak ktoś uważa, że noc sylwestrowa to jest najlepsza noc na zabawę w całym roku i że żadna inna noc się nie umywa do tego, jak bawimy się w Sylwestra, to macie szansę, możecie poświętować jeszcze raz. Dwa razy. Tak, nie raz. Więc zapraszam Was serdecznie. Natomiast dzisiaj mamy 6 stycznia, Święto Trzech Króli. Jak szłam tutaj na live'a, to strasznie dzwony dzwoniły w okolicy i duża uroczystość religijna. I ponieważ to jest kanał o szyciu, szczególnie o szyciu patchworków, no to jak ja bym mogła bez patchworku, nie, do Was przyjść? No to przychodzę do Was z patchworkiem na Trzech Króli. Oczywiście ja wiem, że takie patchworki okazyjne to są bardzo mało popularne, bardzo niszowe.
Myślę, że patchwork z okazji Trzech Króli jest jeszcze bardziej niszowym patchworkiem niż patchwork na Halloween. U nas Halloween w ogóle, patchworki halloweenowe w ogóle się chyba nie przyjęły i nie przyjmą. W Stanach Zjednoczonych, w Anglii, w Irlandii to jest bardzo mocny trend i ludzie szyją patchworki halloweenowe. U nas to się tak nie przyjęło, więc nie za bardzo. Natomiast słuchajcie, tak sobie myślałam, czy na każdą uroczystość jest wzór patchworkowy? No oczywiście, że jest. Na każdą, nawet najmniejszą uroczystość, która nawet trwa jeden dzień, jest wzór na patchwork. I oto pokazuję Wam trzech króli, którzy w innych kulturach są zwani trzema mędrcami lub trzema magami. Oczywiście są to postacie wymyślone, taka scena nigdy nie miała miejsca, historycznie rzecz ujmując. A nawet sama wiara katolicka i wytłumaczenie, opisy do Ewangelii zaświadczają, że nie było takiego wydarzenia, że jest to tylko metafora, żeby przekazać pewne informacje. Natomiast zobaczcie, no, przez obrazek zawsze lepiej mówi i lepiej tłumaczy, dlatego mamy przedstawieniowe quilty z trzema królami. Co fajne, można znaleźć na Etsy, w opisie na YouTubie i tutaj na Facebooku są linki do tych wzorów. Można sobie, zobaczcie, w ramach ćwiczeń szycia można sobie zrobić taki quilt z trzema królami. Link jest w opisie. A albo jak ktoś robi to, słuchajcie, na projekt na kolejne święta można sobie zrobić całą szopkę razem z aniołkami. Zobaczcie, one tu niosą serduszka, jest i gwiazda, jest i Józef z barankami, jest i pasterze są, i wielbłądy są, no i trzej królowie są. Wszystko jest. Ja bym tu kompozycyjnie tylko troszeczkę odsunęła tych króli od tej szopki, żeby tak nie włazili, bo to tak ciasno się zrobiło. Ale generalnie zobaczcie, super sprawa, można sobie poćwiczyć. Nie wiem, czy to jest paper piecing project, czy to jest taki jak od Elizabeth Hartman, że tam wycinasz milion małych kawałków w różnych rozmiarach, a potem próbujesz ich nie zgubić. Tak czy siak, można do tego dohaftować oczka, buźki, noski i będzie super. Polecam. U góry macie link, znaczy nazwę autorki, a link do wzoru macie na Etsy w komentarzu do tego live'a. Mam nadzieję, że ta propozycja Wam się spodoba i może ktoś się skusi i uszyje taką szopkę lub też poleci sobie z trzema królami, nie? <laughs> Dlaczego by nie? Mnie się bardzo podoba tutaj tak na bogato jest tak, powiedziałabym, że tak brokatowo, nie? Brokatowo pięknie. No dobra, ale nie tylko o Nowym Roku, o Sylwestrze, nie tylko o Trzech Królach miałam dzisiaj mówić. Miałam sobie dzisiaj pogadać z Wami, słuchajcie, o takich projektach, no bo wiecie, Sylwester, Nowy Rok, nowe postanowienia, nowy rok, nowa ja i tak dalej, i tak dalej. Fajnie jest sobie robić plany.
Zmiana daty to jest taki dobry okres na to, żeby sobie coś ustalić i sobie zaplanować. A ja już mam plany, przede mną naprawdę ciężki rok ciężkiej pracy, bo mamy zaplanowane już dwie wystawy. W marcu mamy paradę patchworków, słuchajcie, druga sobota marca. Pamiętajcie, że parada Międzynarodowy Dzień Patchworków. My w Gdańsku robimy paradę patchworków z dziewczynami. Detale jeszcze Wam podam i będziemy zapraszały quilterki z całego kraju. Jak ktoś będzie chciał przyjechać do Gdańska na tą sobotę, to serdecznie zapraszam, szykujcie się już. Wszystkie detale podamy później, jak ustalimy z dziewczynami co i jak z grupy Patchwork Cokolwiek Pomorski. Natomiast przed nami właśnie dwie grupowe wystawy, duże, zaplanowałyśmy. Planujemy w grupie szycie wspólnego patchworku w stylu modern. No to wiecie, to już jest duże wyzwanie. I do tego takie pomniejsze, bieżące projekty wymiankowe i no takie okazyjne tu i teraz. No i słuchajcie, tak sobie pomyślałam, że fajnie by było też sobie zaplanować taki, oprócz tego, co na bieżąco szyjemy, zaplanować, kiedyś tak robiłam, kiedyś taki jeden projekt zrobiłam, że projekt, który trwał cały rok. Ja to wtedy zrobiłam szydełkiem, wydziergałam sobie, a sobie, nie sobie, w prezencie wydziergałam. Natomiast Was bym chciała zaprosić do takiego projektu całorocznego, ale szyciowego. Kiedyś już kiedyś ogłaszałam na grupie Szycie z kotami, temat nie został podchwycony, nikt się tym nie zainteresował, bo to jest kupa roboty, prawda, to jest prawda, natomiast jest to robota fajna. Chciałam Was zaprosić do przemyślenia tematu i zaplanowania sobie, jeżeli macie ochotę dołączyć, quiltu temperaturowego. Quilt temperaturowy to jest taki quilt, w którym notujemy sobie temperatury z bieżącego roku. A ja zrobiłam na szydełku, tak jak mówiłam, kocyk temperaturowy. Kocyk temperaturowy zrobiłam z pierwszego roku życia dziecka mojej kuzynki. Tak sobie wymyśliłam, że zrobimy taką pamiątkę. Młody się urodził i od dnia jego narodzin aż do pierwszych urodzin codziennie robiłam jeden rząd w kolorze ustalonym według grafiku temperaturowego. Na czym polega quilt temperaturowy? Ja Wam pokażę na przykładzie quiltu. To na przykład może być coś takiego. Wybieram, ustalamy sobie zakres temperatur, jaki jest w naszym rejonie, od najniższej do najwyższej i przepisujemy do tego kolory, tak jak tutaj jest w tabeli. Możecie tych kolorów przepisać 20, możecie przepisać 18, możecie przepisać 5. Naprawdę to jest tylko i wyłącznie Wasz wybór, jak bardzo kolorowy ten quilt chcecie. Im większa gama kolorystyczna, tym mniej materiału z jednego koloru będzie potrzebowały, natomiast zwiększy to różnorodność kolorystyczną quiltu. I zakresy temperaturowe mogą być co 2 stopnie, co 1 stopień, naprawdę do wyboru, do koloru. Ja jak szydełkowałam quilt temperaturowy, zakres temperatur był chyba co 3 stopnie. Wymieniałam włóczkę. Więc zrobiłam sobie dokładnie taką tabelę jak tutaj, o taką.
Opisałam sobie temperatury i zaznaczyłam, który kolor, którą temperaturę oznacza. Ja robiłam tylko temperatury z najwyższą temperaturę w ciągu dnia, więc miałam dosyć łatwo. Natomiast można sobie zadania utrudnić i można zbierać temperaturę na przykład najwyższą i najniższą z danej doby, prawda? I robić dwa. I tak jest zrobiony ten quilt. Zobaczcie, mamy kwadracik, który składa się z dwóch trójkątów. Na jednym trójkącie jest kolor z najniższej temperatury danego dnia, z doby całej, a drugą część kwadratu tworzy trójkącik z temperaturą najwyższą z danej doby. I zobaczcie, na końcu mamy 2022. Ha, jak fajnie. Więc jest super. Tu jak widzicie, białymi kwadratami są porozdzielane miesiące, ale można tych miesięcy nie rozdzielać. Jak zrobić taki quilt? Jaki wzór wybrać? Naprawdę tutaj macie szerokie pole do popisu. Nie muszą to być takie bloki. Mogą to na przykład być takie bloki. Można to zrobić z gąsek. Proszę bardzo, kto bogatemu zabroni gąskami polecieć. Można uzyskać bardzo fajny efekt, zobaczcie, płynnego przechodzenia temperatur, ale też takiego gwałtownego, tak jak tutaj mamy u góry, tam jest taki, że mamy zielone, zielone, niebieskie, nagle pyk, jeden pomarańczowy, bo się jeden dzień zrobił nagle cieplejszy. Można w ten sposób sobie prześledzić zmianę temperaturową i kolorystykę. Tutaj mamy też taki quilt z bloku prostokątowego rozcinanego, gdzie główny kolor bloku największy to jest najwyższa temperatura w ciągu dnia, przecięta najniższą temperaturą z nocy. Więc naprawdę możliwości tworzenia takich quiltów jest mnóstwo. Mnie ten skradł serce. To jest w ogóle, o, piękne, piękne, prawda? Piękne. Można to zrobić blokami tradycyjnymi zszywanymi, można zrobić aplikacją. Naprawdę możliwości jest całe stado. A efekt może być nieprzewidywalny, bo tak naprawdę kolorystyki tak do końca i układu kolorów na finalnym quilcie nie jesteśmy w stanie zaplanować, bo przyroda lubi płatać figle, prawda? Zobaczcie, a tutaj mamy taką klasykę gatunku, to jest w ogóle taki najbardziej chyba klasyczny układ quiltu temperaturowego. Pokazuję go, bo jest na ciemnym tle, co też jest fajnym takim odbiciem i podkreśleniem kolorów. Ja w ogóle lubię quilty z ciemnymi tłami, więc jestem jak najbardziej fanką tego rozwiązania. Zobaczcie, każdy miesiąc mamy w stripie i tylko po prostu kwadraciki zszyte. I takie stripy sobie szyjemy, odwieszamy. Codziennie możemy jeden kwadracik do stripu przyszyć, do paska i sobie w ten sposób zrobić taki kalendarz. Kalendarz temperatur z danego roku. I tak sobie teraz myślę, jak do Was gadam, że w zasadzie taki kalendarz to można zrobić W ogóle z czegokolwiek innego i to nie muszą być temperatury. To na przykład może być samopoczucie. Możemy sobie zrobić tabelę, czy dzisiaj się czuję słabo, czy lepiej, czy się wyspałam i tak dalej, i tak dalej. Napięcia emocjonalnego i sobie taki pamiętnik napięcia emocjonalnego zrobić. Albo zrobić na przykład pamiętnik, nie wiem, kroków. Ile kroków danego dnia przeszłam? Jeżeli ktoś mierzy kroki, mierzy sobie ile chodzi. Albo na przykład, jeżeli ktoś sobie zrobił za wyzwanie na nowy rok, pamiętacie, nowy rok, nowa ja, pić więcej wody albo więcej się ruszać, to może zapisywać to właśnie w ten sposób. To jest bardzo dobry sposób na to, żeby siebie kontrolować, trochę nie zrezygnować z tego postanowienia tak łatwo, a jednocześnie coś fajnego stworzyć. Powiedzcie, co o tym myślicie, czy wybieracie się, czy w ogóle kiedykolwiek mieliście w głowie takie, żeby zrobić quilt temperaturowy albo coś, taki projekt, że cały rok. Ja wiem, że są wyzwania różnej maści, że ruszają teraz Quilt Along, są Block of the Month, czyli blok miesiąca, są różne wyzwania. Czy dołączacie do takich wyzwań? Czy w ogóle Was to interesuje? Czy to jest fajne? I czy jesteście wytrwałe w projekcie i najważniejsze, czy kończycie te projekty rzeczywiście według harmonogramu, bo to jest zawsze najciekawsze. Ja wiem, że multum ludzi zaczyna, a potem nie kończy, macha ręką. No, o tak. O, cześć Beatko, cześć Małgosiu. Witam Cię serdecznie. I Ania, o cześć, i Halinka, o Boże, jak Was dużo, fajnie. Wszystkiego dobrego, dziewczyny, w nowym roku. Ania, czułaś tę temperaturę przez skórę? To może jest to jakieś wyzwanie. Słuchaj, może powinnaś przestać się bronić i tak spróbować, dlaczego nie? To jest zawsze, wiecie, coś ciekawego. Ja Wam powiem, że doświadczenie z szydełkowym kocykiem, który robiłam przez bity rok, było bardzo ciekawe, bo jeden rząd w kocyku wyszydełkować to nie jest przecież tak dużo, prawda? I no, zakładałam na początku, że oczywiście czas na to znajdę i to nie będzie problem, żeby to wydziergać. Natomiast potem w ciągu roku się okazało, że bywały dni, że nie sięgnęłam w ogóle po to absolutnie. Zapisywałam temperatury, bo jestem o tyle obowiązkowa, że jednak zapisywałam te temperatury. Natomiast potem siedziałam i na przykład nadrabiałam 2 tygodnie w ciągu jednego dnia, co też nie jest tak do końca źle, bo to też fajnie.
O, Ania, historyczne temperaturowe chcesz zrobić. Rozumiem, że to są temperaturowe z roków urodzin Twoich dzieci. No, fajnie by było. Bo to jest taka pamiątka, to jest naprawdę, naprawdę fajna, fajna pamiątka. Ania mówi, że fajna metryczka w kole. Jeszcze Wam pokażę, kto nie widział, ten niech zobaczy. O, tutaj metryczka. Zobaczcie, na dole. O, Jezus Maria, zawsze odwrotnie. I już to tutaj. Metryczka. Można metryczkę przypiąć do tyłu quiltu. A tu jeszcze miałam obrazek z tkaninami, który tak umiejętnie skipuję, bo mam taką propozycję, jeżeli ktoś by chciał taki quilt temperaturowy sobie uszyć i chciałby, żeby to było ładnie i żeby kolory się nie żarły i żeby to wszystko wyglądało tak jak tutaj na zdjęciu elegancko, to ja mówię, że jeżeli do mnie napisze taka klientka i powie: hej Karola, chcę robić quilt temperaturowy na zakres 12 kolorów, weź mi coś fajnego, dobierz w sklepie. Dobiorę. Przysięgam, że dobiorę i będzie pięknie. Naprawdę. Skompletuję każdy zestaw na dowolny zakres temperaturowy. Jak na przykład ktoś nie lubi fioletów, to nie zrobimy z fioletami. Bo zobaczcie, bo to nie musi być tęcza tak naprawdę. I wybór tych kolorów może być całkowicie, absolutnie dowolny i możecie sobie te kolory wybierać według własnego widzimisię. Więc jak najbardziej wszystko do ogarnięcia. Ania pisze, że historyczne quilty temperaturowe z urodzin jej dzieci. To jest bardzo fajne, bardzo mądre. I tutaj, w momencie, kiedy podejmujemy decyzję, że zrobimy coś, co ma nawiązanie do tego, co już minęło, to tak naprawdę, ej, to jest postanowienie, które po prostu trzeba zacząć i kiedyś skończyć. <laughs> Nie? Bo jeżeli robimy z tego roku, to hello, musimy skończyć w tym roku, nie? Tak. Więc nakłaniam do systematyczności. Napiszcie mi w komentarzach, jakie macie plany szyciowe na ten rok. Bardzo chętnie się temu przyjrzę. Kibicujcie grupie Patchwork Cokolwiek Pomorski, bo naprawdę próbujemy zrobić w tym roku coś fajnego i mam nadzieję, że nam wypali. Najbliższa wystawa już w marcu, więc ja mam nadzieję, że u koleżanek idzie siwy dym spod maszyn, bo musimy pokazać dużą wystawę. Musimy, no nie musimy, ale chcemy pokazać dużą wystawę. I mam nadzieję, że to będą piękne prace. Znaczy ja wiem, że to będą piękne prace. Mam nadzieję, że po prostu bez stresu fajnie nam uda się to pchnąć i połączyć właśnie z Międzynarodowym Dniem Patchworku. Więc trzymajcie za nas kciuki, trzymajcie kciuki za pracownię Koty na Płoty, bo dużo się dzieje. Kto był u nas na stronie, ten wie, że dużo mamy warsztatów, nie tylko szyciowych, ale na przykład zapraszam serdecznie na repasację pończoch, bo to, słuchajcie, jedyna repasaczka w Trójmieście, a jak nie w kraju. Prowadzi zajęcia z łapania oczek w rajstopach i pończochach. Absolutnie, totalnie wymarły zawód. Ja pamiętam, jak byłam dzieciakiem, to takich punktów repasacji było mnóstwo. Moja mama mega często chodziła do repasacji. Nawet pod blokiem u nas w bloku na dole, na parterze był punkt repasacji pończoch.
Teraz tego nie ma, ale powolutku świadomość ekologiczna idzie w górę i już wiemy, że czasami lepiej jest załatać niż wyrzucić. Więc my w tym roku w pracowni Koty na Płoty stawiamy na takie zajęcia, że lepiej naprawić lub zrobić coś nowego niż wyrzucić na śmietnik. Zapraszam Was serdecznie do śledzenia naszej strony, naszego Facebooka, naszego YouTube'a, który ruszył z kopyta i zaczyna wyglądać całkiem fajnie. Do śledzenia, do subskrybowania, klikania dzwoneczków i wszystkich opcji śledź, obserwuj i tak dalej. A jak Wam się podobają moje live'y i chętnie tu przychodzicie i lubicie, jak do Was gadam, ej, to postawcie mi kawkę, nie? Bo ja tutaj dzisiaj herbatkę tylko piję. No, dobra. Trzymajcie się cieplutko, wszystkiego dobrego w nowym roku. Buziaki, pa!